Ale to, na czym ja fotografuję, na tym nie fotografuje poza mną nikt. Cześć kochani. Często pytacie mnie, co powoduje, że moje zdjęcia są tak wyjątkowe, że ludzie płacą za nie tak dużo. No więc są to różne czynniki. Natomiast jednym z nich jest to, na jakim tle fotografuję. Dlaczego? Ja większość moich prac wykonuję na tłach malowanych. I są to tła, których na co dzień również używa Annie Leibovitz. I nie mówię, że to jest dokładnie ta marka, natomiast te tła, które widzicie za mną, to są tła Pepper Backdrops. Ja z nich właśnie korzystam. Co to daje? Te tła powodują, że moje fotografie, jak to moi klienci mówią, wyglądają na takie szlachetne, na takie malowane. Wyglądają jak obrazy. I dokładnie tego efektu chcą u siebie. To też powoduje, że odróżniam moje fotografie od innych, bo nikt, nikt nie ma drugiego identycznego tła, które zostało zrobione dla mnie. Nie da się wręcz zrobić dokładnie identycznego tła malowanego, dlatego że po prostu artysta, mówiąc tu o moim Pepperze, nie jest w stanie dokładnie w 100% odtworzyć tego tła dla drugiej osoby, więc każde tło, które jest wykonywane, jest całkiem inne. Może być podobne w klimacie, może być podobne w stylu, ale to, na czym ja fotografuję, na tym nie fotografuje poza mną nikt. To jest bardzo częsta rzecz. Duże wrażenie też robi na moich klientach, dlatego że jest to coś, co jest robione w 100% ręcznie, więc klient również słysząc historię tego, na czym jest fotografowane, jeszcze bardziej docenia to jako rzecz, która jest robiona bardzo indywidualnie, do której ktoś nadał naprawdę wiele starań. To było wykonywane tło w przeciągu około tygodnia do 2 tygodni. Tym bardziej, że to tło było jeszcze produkowane w okresie, kiedy dużo deszczu padało, a na pracowni, jeżeli jest wilgotność, która niestety wpływa bardzo na proces tworzenia tych teł, to to tło jest produkowane jeszcze dłużej. To konkretne tło było robione około 2 tygodni. Więc to jest naprawdę kawał cudownej roboty, cudownego obrazu, który pozwala mi tworzyć piękne, niesamowite obrazy dla moich klientów premium. Możemy sobie tu z bliska zobaczyć. I ono jest piękne, w zależności od światła wygląda inaczej i też ma inną taką głębię. I wygląda naprawdę całkiem inaczej, jak w zależności od tego, jak je oświetlimy. Także to jest jeden z tych czynników. Jeżeli chcecie mieć takie tła dla siebie, to zapraszam Was na stronkę pepperbackdrops.com. Macie tutaj zapisane, możecie sobie wejść i skorzystać. No i co w nich przede wszystkim bardzo lubię, to to, że są super długowieczne. Dlatego, że te tła, kiedy o nie dbamy, mogą być u nas z nami przez nawet 20 lat. To jest robione na naturalnej bawełnie, ręcznie malowane, odpowiednio malowane w taki sposób, żeby farba, która jest tam, wchłonęła w materiał. Nie, ona nie jest tylko na powierzchni, tak jak to na zwykłych obrazach, ona jest w środku, w materiale również. To też powoduje, że te warstwy, które ta farba tam ma, jeszcze bardziej utrwalają się, więc to tło będzie ze mną przynajmniej jeszcze przez 10, przynajmniej jeszcze przez 10 lat. No chyba że się znudzę. Ale mam ich więcej, więc mogę z nich wszystkich korzystać. Mogę je zmieniać, mogę robić na nich przeróżne inne rzeczy. I co jest też piękne, mogę je zabrać na dwór i mogę zrobić sobie studio na dworze dzięki temu tłu. Coś pięknego. Dodatkowy plus? Te tła się nie rwą. To nie jest karton, to jest malowane płótno. Więc ono jest naprawdę silne i mocne. Także jakość, przede wszystkim jakość. Cenię sobie to bardzo, bo kupione raz bądź zrobione raz jest naprawdę na długi, długi czas.